Szczęść Boże, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja się nazywam Mateusz i jestem wojownikiem Maryi z sekcji Wieluń i chciałbym zaprosić Was do codziennego odmawiania dziesiątki różańca, codziennej modlitwy, na której się skupimy, codziennych rozważań. Dziś wypada piątek, a więc dzień, który jest szczególnie poświęcony męce Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dlatego pomódlmy się i Was wszystkich do tego zachęcam i gorąco zapraszam. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pierwsza tajemnica bolesna, modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu. Czasem nam wszystkim trudno jest przyjąć wolę Bożą. Nie jest ona łatwa. Wola Boża czasami może być zmaganiem. Pan Jezus również się zmagał w Ogrójcu. Zmagał się, można powiedzieć, z ludzką naturą, która w nim jest i która w nim była. Jest przecież Bogiem człowiekiem. To, co w nim ludzkie, bardzo mocno się zmagało. Dlatego wypowiedział słowa, że jeżeli to możliwe, Ojcze, oddal ode mnie ten kielich, ale nie moja, lecz Twoja wola niech się dzieje. Nam też bardzo ciężko jest się zmagać. Czasami jest to wyrok rozpadu małżeństwa, śmiertelna choroba. Dlaczego ja? Dlaczego mi się to przytrafiło? Przecież chodzę do kościoła, biorę udział w sakramentach świętych, modlę się, czytam Pismo Święte, a jednak taki wyrok. Po ludzku wyrok. Tak, czasami wola Boża jest bardzo trudna. Nie ma w tym nic dziwnego, że na nasze emocje czy psychikę musimy się z nią zmagać, że pojawiają się uczucia niechciane, uczucia bezradności, uczucia wyparcia, braku akceptacji na początku. I to nie są złe uczucia. To są całkowicie normalne uczucia. Pozwólmy sobie dojrzewać do pewnych progów, dojrzewać do przyjęcia tej woli Bożej. Właśnie dlatego Pan Jezus dał nam przykład w Ogrójcu, że On też się zmagał, jednak przyjął. My również postarajmy się pomimo naszych różnych odczuć, emocji, uczuć, mimo wszystko wolą powiedzieć: bądź wola Twoja. Pomimo tego, co czujemy, bo nie jesteśmy uczuciami, a raczej wolą, tym, na co się zgadzamy wewnątrz siebie. Panie Jezu, udziel nam wszystkim łaski, abyśmy przyjmowali wolę Bożą, niezależnie od tego, jaka ona jest, bo czasami będzie trudna, ale żebyśmy się na nią zgadzali.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. <clears throat> Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. <clears throat> Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was wszystkich na kolejne rozważania, kolejne dziesiątki różańca. Zostańcie z Bogiem. Niech Pan Bóg Was błogosławi, a Matka Boża wyprasza wszystkie potrzebne łaski.